Siema, witam was w kolejnym odcinku, moi drodzy, na KeyDropie i powiem wam tak, że zdziwiłem się bardzo, ponieważ po wejściu na stronę C S A z tego, co widzicie, jest dosłownie świeżutki, świeżutki evencik. Jest to jakiś event, z tego co widzę, nagród akademickich e, i jak już sami z tego co widzicie, mamy takie tutaj statuetki jako walutę i oczywiście takie statuetki sobie otwierając sobie sklepowe oraz właśnie na taki na przykład z kodem R cztery F O N, który sobie wpisujecie tutaj, dostajecie z niego dziesięć procent więcej, dwa pięćdziesiąt na start oraz właśnie złote statuetki. Statuetki wykorzystujecie sobie tutaj na evencie, na takich trybach. Tutaj z tego co widzę jakiś... E, o co tutaj chodzi? Open event cases inside that will help you. Talk. Aha, czyli za otwieranie skrzynek dostajemy expa i dzięki właśnie temu expu, e, w sensie dzięki doświadczeniu ze skrzynek możemy sobie tutaj z tego co widzę zdobywać takie nagrody. Ok, czyli taki z tego co widzę Battle Pass, tak jakby karnet bojowy czy coś. Ciekawie, bardzo ciekawie. Oczywiście trapeczki, oczywiście Finals. Tutaj jest no klasyczna wymieniarka i tutaj jest ranking eventowy. Ej, powiem wam, że bardzo ciekawy tryb. Na pewno jest to bardzo fajny plus. Czyli dobra, otwórzmy sobie, nie wiem, z trzy razy skrzynkę Oscar, może na sam start w ogóle co tutaj jest. Tutaj można zrobić Pandora Box Sport Glove za dwadzieścia kafla, A W P, o kurczę, to są naprawdę przepotężne skinki. Oj kurczę, już wiem, że tą skrzynkę będę katował i to bardzo, nie? Ale dobra, otwórzmy sobie taką, nie wiem, skrzynkę może z trzy razy i na sam start jest proficik, bo jest bardzo ładna asimówka za sześćset dwadzieścia dziewięć złotych. Ej, dobra, pierwsze otwarcie i naprawdę już bardzo fajnie nam poleciało, no. Naprawdę jestem w szoku. Okej, Nightwish to jest minus. Dalej jesteśmy na proficie, to jest minus. Jeszcze może z dwa otwarcia sobie wykonamy tej skrzynki. I Emperor. Emperor też jest niestety minusem, to jest jakieś siedemdziesiąt siedem złotych. No właśnie, no właśnie. Okej, to jeszcze dwa otwarcia i teraz Baskill. Dobra, kurczę, raz tutaj nam z tego co widzę oddało coś fajnego, a teraz ta skrzynka nam bardziej bym powiedział, że zabiera niestety. Okej, Fuel Injector. Fuel Injector to jest profit, bo to jest czterysta osiemdziesiąt pięć złotych, to w sumie dobra. Jeszcze z trzy otwarcia. Jeszcze z trzy otwarcia. No i moi drodzy, znowu ten kurczę Nightwish, nie? Znowu ten Nightwish to jest minus, niestety. Jeszcze dwa otwarcia, dwa otwarcia. Znowu Nightwish i tu jeszcze w gorszym stanie, bo Battle Scarred i ostatnie otwarcie. Sobie teraz wykonamy, z którego dostaniemy prosto coś fajnego. Dobra, Nightwish w ładniejszym stanie, to jest chyba Factory New. A jednak Field Test, dobra. Trochę sobie tych skrzynek pootwieraliśmy. Czy dostaliśmy tutaj jakiś poziom? Aha. Z tego co widzę dalej nie.
A nie, bo my zdobywamy... Aha, bo my musimy zdobywać tego expa, otwierając sobie tutaj skrzynki eventowe, czyli musimy zdobywać tego expa poprzez zdobywanie tych statuetek ze skrzynek. Okej, dobra. Czyli myślę, że bardziej opłacalniejsze po prostu będzie zrobienie walki, nie? Na przykład na dziesięć Oscarów. Tutaj właśnie zrobimy dziesięć Oscarów na dwie osoby i zobaczymy, co nam z tego poleci. Okej, bot Iwa. No i co, patrzymy. Ja sobie się napiszę może, bo powiem wam, że szczerze dopiero wstałem, zobaczyłem nowy event na Keydropie, bo w ogóle nie było mnie na tej stronie przez ponad dwa dni, więc stwierdziłem, ok, nowy event, trzeba sprawdzić i powiem wam, że szczerze, póki co jestem naprawdę miło, ale to miło zaskoczony, bo event wygląda przekozacko i teraz dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Dobra, jest. Lecimy sobie, kurczę, moi drodzy, dalej. Wildfire'ka to jest dwieście siedemdziesiąt. czterysta, bo mi over. Okej, dobra, skrzynka póki co mi fajnie oddaje. Może jakaś kostka zaraz poleci. Co to jest za A W P? dziewięćdziesiąt osiem na sto czterysta. O kurczę, bo tutaj nas bot dogania powolutku. Tutaj nas bot Iwa dogania. Tak się stać nie może. Jakby tamta kostka poleciała nam, to byłoby o wiele lepiej. No ale dobra, jeszcze pięć skrzynek. Może się stać wszystko, może się stać nic. Ile ten kałach jest warty? sześćset trzydzieści pięć złotych. No i moi drodzy, ślicznie dziękuję. Bardzo fajny drop z tej skrzynki. Okej, tutaj znowu stąd do sto dwieście sześćdziesiąt. Ej, dobra, naprawdę, bardzo fajna walka tutaj. Z tego co widzę, bardzo fajny drop nam poleciał. Chociaż w sumie jeszcze możemy to przegrać, czego bym nie chciał. No ale póki co to sami z tego co widzicie, oddaje nam ta walka dosyć przyjemnie i nic się nie zapowiada na to, żebyśmy tą walkę mieli przegrać, bo prawda mamy w sumie też ponad siedemset złotych przewagi. No i wygraliśmy. No i wygraliśmy, dziękuję bardzo, tutaj elegancka wygrana. W sumie ja to sobie wszystko sprzedam i jeszcze raz, jeszcze raz tą walkę chcę sobie wykonać. Jeszcze, moi drodzy, raz w sumie. Pod sale lecimy sobie z botem Salim jeszcze raz, potem sobie jakiegoś upgradera porobimy. No i co, może teraz nam jakaś kostka poleci, bo w sumie wiecie, nowy event i chcę też jakiś bardzo fajny, o kurczę, tysiąc punktów, no i o tym mówiłem. I teraz byliśmy sobie chyba dzięki temu bardzo dużo poziomów, prawda, z kontu bojowego, więc jest to plus. Więc przyjemnie. Lecimy sobie dalej, jeszcze tutaj nam zostało siedem skrzynek. I, i proszę, Bloodsport, ładny stan, bardzo fajnie, faktoryjnie pięćset złotych, naprawdę, ta skrzynka jest bardzo, ale to bardzo z tego co widzę opłacalna do otwierania, bo sami z tego co widzicie, drop z niej jest po prostu prze, moi drodzy, świetny. Jest prześwietny. Więc lecimy sobie dalej, okej, tutaj to już trochę gorzej oddaję, mamy jeszcze pięć skrzynek i uwaga, uwaga. O kurczę, no i bot nas teraz przegania. Z tego co widzę. Aha, bo on też został na początku player tu za pięćset złotych. Ej, tego szczerze nie zauważyłem. Tego naprawdę nie zauważyłem. Dobra, trzy skrzynki, ja tej walki, moi drodzy, naprawdę nie mogę przegrać. O kurczę.
Oj, kurczaczki. Dobra, tak nie może być. Nie mogę teraz tej walki przegrać, bo ona oddaje bardzo fajnie i oddaje na pewno o wiele lepiej niż poprzednia. Proszę, ostatnia skrzynka, Keydrop, uratuj mnie czymś. No i Keydrop mnie nie uratował, teraz tą walkę przegrałem, ale, ale moi drodzy, chciałem tutaj teraz te wszystkie poziomy. jeden procent do Solid Space. O kurczę, co ty dajesz? To tu są, poczekaj, jak to się odbiera? Klikam po prostu tu. Klikam tu. Aha, tak to działa, okej. Klikam też tu. Tu, tu. To tutaj też mam. Free skrzyneczkę. jeden procent knife. Aha, tutaj też jest darmowa kasa. Tutaj darmowy thief. U, dwa sześćdziesiąt, spoko. Tutaj jeden procent knife, kostka nie poleciała. Tutaj złoto, tutaj dwa dwadzieścia pięć, tutaj gold. Dobra, tutaj Ice Blast. Tutaj gold, tutaj... I naprawdę bardzo fajne nagrody, nie? Bardzo fajne nagrody. Okej, mam trochę skinów na do breedera, więc sobie to coś polepszamy. Jakieś razy dwa na początku, cztery. No i myślę, że po prostu teraz sobie zrobimy jakieś jeszcze razy półtora na sam koniec, na przykład taką ładną emeczkę. No i powiem wam tak, że dzisiaj trochę na kiedy się to popaliło. Ale event bardzo fajny, ja wam za oglądanie, za oglądanie dziękuję, widzimy się w kolejnych filmach, no i co, siema.